Żeby mówić o tym, co zostało zrobione, jakie mamy plany, trzeba najpierw bardzo mocno podsumować to, w jakim stanie przejęliśmy polskie rolnictwo.
Zapraszam do przedstawienia informacji sekretarza stanu pana Michała Kołodziejczaka. Zapraszam serdecznie.
Proszę Państwa, żeby mówić o tym, co zostało zrobione, jakie mamy plany, trzeba najpierw bardzo mocno podsumować to, w jakim stanie przejęliśmy polskie rolnictwo. I tutaj muszą się należeć prawdziwe słowa o rozwalonych rynkach rolnych, rozregulowanym w Polsce handlu produktami rolniczymi. Czy to są warzywa, owoce, czy to jest mięso jakiekolwiek. To przez ostatnie lata zostało całkowicie nie tylko rozregulowane, to po prostu zostało rozwalone. W Polsce dużo dużych firm czują, że mogą u nas rozdawać karty, mogą czuć się ważniejsze od Ministerstwa Rolnictwa czy od tych, którzy stanowią prawo. I ja przedstawię kilka szczegółów, które przekażą Państwu to, czego ja nie mówiłem, o czym nie mówiłem wcześniej, a jest swoistym przygotowaniem do tego, o czym mówił minister Siekierski, premier Donald Tusk, do tego, żeby przyspieszyć. Ale żeby najpierw przyspieszyć, trzeba bardzo dobrze się tutaj obudować w tym, co jest i kilka rzeczy zmienić. O tym za chwilę, a na początku o tym, co najważniejsze. Minister Siekierski, premier Tusk i cały rząd pokazał, że to jest rząd otwarty na rozmowę i na dialog z rolnikami. To jest największa zmiana, która powoduje, że polityka rolna będzie budowana w oparciu o głos polskich rolników i rząd, w tym minister Siekierski, wsłuchali się w to, co mówią polscy rolnicy i aktywność chociażby na arenie międzynarodowej, to już nieważne kogo, wskazuje jasno na zmiany, które zostały poczynione w kierunku polskich rolników, w kierunku tego, co mówiła polska wieś. A mówię o tym dlatego, że jasno i konkretnie przypisuję ten sukces nie sobie, tylko ministrowi Siekierskiemu, ale ja odpowiadam u nas za departament, który nadzoruje dialog z polskimi rolnikami i to jest moje oczko w głowie, żeby ten dialog wyglądał coraz lepiej, żeby polscy rolnicy mieli poczucie tego, że to oni decydują o tym, jakie są kierunki Ministerstwa Rolnictwa i to udaje się robić. Zmiany w Zielonym Ładzie, zmiany w handlu z Ukrainą, czy chociażby moje rozmowy z dużym biznesem, który w Polsce przejmuje dużą część pieniędzy wypracowanej przez rolników. Ja mogę tutaj chociażby podać przykłady Rozmów z kilkoma prezesami cukrowni w Polsce, czy z ludźmi z zarządów największych firm, które chociażby skupują w Polsce tytoń czy chmiel. I tutaj jest jasne stanie po stronie polskich rolników, którzy muszą czuć, że mają wsparcie. Tych działań nie widać, o tych działaniach nie mówimy na co dzień, bo to są działania, których wcześniej w Polsce nie było i łamiemy taką granicę, taką barierę pokazania, że politycy, ministerstwo nie będzie się włączać w te rozmowy między rolnikiem a dużymi przedsiębiorcami. To właśnie pokazujemy, że będziemy stać po stronie polskich rolników i będziemy dawać im wsparcie. To, o czym wspomniał też wcześniej minister Siekierski. Przygotowane zostało rozporządzenie, które mówi o pomocy doraźnej dla polskich rolników, którzy ucierpieli z powodu niskich cen na rynkach zbóż, którzy też ciągle płacą cenę za to, co działo się w Polsce w ostatnich 2 latach, jeżeli chodzi o przywóz towarów z Ukrainy. I będziemy pomagać doraźnie polskim rolnikom. Napisane jest rozporządzenie, które jasno mówi o tym, że rolnicy, którzy sprzedają i będą sprzedawać zboże od 11 marca do końca maja, dostaną do każdej sprzedanej tony pszenicy, jęczmienia, pszenżyta czy żyta 300 zł do sprzedanej tony, a od 1 stycznia do 10 marca dostaną rekompensatę, która jest w wysokości 200 zł do tony. To jest pomoc, która będzie kierowana w tym kierunku, by też pobudzić sprzedaż zbóż. Dzisiaj wielu rolników wstrzymuje tą sprzedaż, bo ceny są po prostu zbyt niskie. Hamuje to też możliwy i potencjalny eksport z naszego kraju, bo eksporterzy też mówią jasno, ciężko jest zrobić duży zakup zbóż w Polsce, bo rolnicy, czemu ja się w ogóle nie dziwię, sprzedawać nie chcą. Dlatego ta pomoc będzie kierowana. To rozporządzenie jest już napisane, będą przeznaczone na to odpowiednie środki, tak żeby rolnicy byli przygotowani do nadchodzących zbiorów w odpowiedni sposób. Ale mówimy tutaj tylko i wyłącznie o pomocy doraźnej, a ja powiem dość odważnie, że wszyscy przyzwyczailiśmy się do tego, by dopłacać dużo dla rolników, nie patrząc na inne elementy tego łańcucha i produkcji, i handlu żywnością. My chcemy bardzo mocno w to zaingerować i tutaj warto wymienić chociażby to, co stało się z terminalem zbożowym w Gdyni, którego teraz Konkurs jest odkręcany i jesteśmy na dobrej drodze, by ten terminal zbożowy w Gdyni nie był, krótko mówiąc, w rękach monopolisty, który już w tej chwili eksportuje przez polskie morze ponad 60% zbóż, które eksportowane jest przez nasz Bałtyk. Takie firmy nie mogą mieć jeszcze większego udziału w tym eksporcie. Możemy też powiedzieć jasno o takich małych rzeczach, chociażby o przedłużeniu czasu na realizację budowy silosów, który został przedłużony do połowy przyszłego roku, a realizacja miała skończyć się w październiku. To było też takie niepomyślane przez naszych poprzedników do końca rozwiązanie, które miało w bardzo krótkim czasie być realizowane, co było fizycznie niemożliwe. Na koniec kilka mocnych słów z mojej strony też o tym, z czym my zmagamy się, bo nie da się mówić tylko i wyłącznie o sukcesach bez powiedzenia o tym, co zastaliśmy. A zastaliśmy chociażby bardzo mocne upolitycznienie tego, co często dzieje się na polskich drogach. I żeby obrazowo przedstawić Państwu, jak wygląda to, co my zastaliśmy jako kierownictwo Ministerstwa Rolnictwa, to trzeba wymienić chociażby nazwisko zastępcy dyrektora generalnego KOWR-u, pana Marcina Wrońskiego, który dziś stoi na czele wielu protestów w województwie kujawsko-pomorskim, a przez 5 lat prawie był zastępcą dyrektora generalnego KOWR-u, który odpowiadał między innymi za rynki rolne i za mechanizmy, które powinny być teraz uruchomione w czasie trudnej sytuacji w rolnictwie. I nie da się opowiadać o tym, co mamy teraz, bez mocnego audytu. Czyli widzicie Państwo, ci, którzy odpowiadali za stworzenie tych mechanizmów, nie stworzyli ich, ale dzisiaj są na drodze, organizując protesty, przyjmując też szaty co niektórych związków zawodowych. Dlatego ten dialog z rolnikami i budowa odpowiedniej formy służebnej dla rolników, a nie tylko dla siebie związków zawodowych, będzie bardzo istotna. Z mojej strony to są najważniejsze sprawy. Wiele spraw jest rozpoczętych, szczególnie w ostatnich tygodniach, o których będziemy mówili już po świętach, a są to sprawy, które często poruszała chociażby Agrounia, mówiące o znakowaniu, o tym, co dzieje się w sklepach, czy o chociażby promocji polskich produktów. Wiele działań uruchomionych. Będziemy mówić, jak już będziemy mieli je zakończone. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję panu ministrowi Kołodziejczakowi.